Global Legal Hackathon jest przedsięwzięciem bardzo innowacyjnym, jest przedsięwzięciem legal techowym. Te kierunki dla Wolters Kluwer Polska są bardzo istotne, stąd po raz trzeci zdecydowaliśmy się na organizację tego wydarzenia w Warszawie.
Poszukujemy głównie pomysłów, które adresują realne potrzeby naszych klientów czy konsumentów. Są proste, są intuicyjne i są szybkie do wdrożenia.
Mamy do czynienia z młodymi ludźmi, którzy patrzą na prawo i na informatykę w sposób nieortodoksyjny, gdzie pojawiają się nowe idee, których być może w naszych starych kanałach informacyjnych, dystrybucyjnych i wśród naszych tradycyjnych klientów nigdy nie bylibyśmy w stanie znaleźć.
Na Global Legal Hackathon szukam rozwiązań interdyscyplinarnych, które się skupiają na rozwiązywaniu najbardziej bieżących problemów prawniczych.
Legal Tech w Polsce ma przyszłość. Startupy, które rozwijają i wdrażają rozwiązania legal techowe, tym samym są częścią tej transformacji, tej zmiany i mogą naprawdę znaleźć wiele zastosowań i sukcesów biznesowych.
Stworzyliśmy narzędzie do monitorowania codziennej pracy w projektach I T i do raportowania potencjalnych ryzyk prawnych, które pojawiają się w codziennej pracy zespołów deweloperskich. Myślę, że w Global Legal Hackathonie powinien wziąć udział każdy prawnik zainteresowany nowymi technologiami, a także deweloperzy, którzy chcą zobaczyć, jak potencjalne rozwiązania mogą funkcjonować na rynku, nie tylko I T.